Cześć moi drodzy, witam Was na portalu videotesty kropka p l. Ja jestem Dawid i zapraszam Was dzisiaj do rozpakowania, do rozpakowania routera firmy Trendnet. Jest to konstrukcja kierowana dla użytkowników domowych, zapewniająca podstawową funkcjonalność, a jednym z ważnych elementów podczas projektowania nie tylko samego urządzenia, ale także oprogramowania do niego było nastawienie na łatwą instalację. Jak zapewnia producent, sama konfiguracja, łącznie oczywiście z zabezpieczeniem sieci bezprzewodowej oraz całą konfiguracją sieci bezprzewodowej, powinna przebiegać praktycznie jak po sznurku i to nawet dla mniej wymagających użytkowników. My to oczywiście sprawdzimy w naszej recenzji, natomiast dzisiaj przejdziemy sobie do rozpakowania samego urządzenia. To oczywiście, co jest bardzo widoczne, co producent tutaj eksponuje nam, to wsparcie dla standardu osiem zero dwa kropka jedenaście N, ale oczywiście router jest również kompatybilny ze starszymi technologiami B G, także tutaj nie ma e, większych problemów. Tutaj z boku mamy kilka informacji technicznych, a w ogóle nawet nie powiedziałem Wam w sumie, co to jest za model. To jest model T E W siedem jeden dwa B R, siedemset dwanaście B R. E, Mam tu również informację o tym, co powinno się zawierać w opakowaniu. E, Co do samego routera, e, to omówimy go już na e, wyciągniętym e, urządzeniu. Natomiast z tyłu opakowania mam informację o przykładowej konfiguracji oraz współpracy urządzenia z innymi produktami Trendnet. Także możemy sobie tutaj zobaczyć, co kryje to pudełeczko w środku. Nie ma tutaj drugiego kartonika. Całość jest w takiej wytłoczce niedużej, już jest pusto, możecie zobaczyć, że nic więcej tutaj nie ma. I tak, przede wszystkim pierwsza rzecz to jest płyta, user guide, mamy tutaj podręcznik użytkownika do konkretnego modelu routera, natomiast tutaj mamy wielojęzyczną instrukcję instalacji, szybką instrukcję obsługi sobie możecie zobaczyć. Niestety nie ma tutaj, z tego co widzę, języka polskiego. Jeżeli by taki był, to taką informację otrzymacie już w recenzji. Co tutaj jeszcze mamy? Wiecie co, to są chyba rzeczy niezwiązane w ogóle z samym... Tak, to, to są jakieś listy przewozowe. E, zupełnie coś nie, niezwiązane z urządzeniem, także czegoś takiego raczej nawet nie powinno być w samej przesyłce. Jeszcze zobaczymy, czy to się zgadza, czy aby dobrze na pewno mówię. Urządzenie, instrukcja, tak, dokładnie. Że to są jakieś dodatkowe tutaj papiery pewnie były samym urządzeniem od początku. Natomiast kolejna rzecz, jako praktycznie jedyne akcesorium tutaj dołączone do zestawu, to jest zasilacz sieciowy. Oczywiście w osobnej kostce podłączenie. Jeżeli z tym by kiedykolwiek coś się stało, to jest dość standardowa końcówka i taki zasilacz możemy bez trudu kupić sobie sami w sklepie. Natomiast tu już mamy sam router. Urządzenie jest nieduże, wyposażone w jedną dodatkową antenkę, którą widzimy, ona jest stosunkowo niedużych rozmiarów. Niektóre same modemy mają taką antenkę. Do góry logo producenta, informacja GreenNet, to jest jakaś linia ekologiczna produktów, ponieważ tutaj producent coś, coś chyba nawet wspominał. Tak, Energy Saving, czyli produkt również z nastawieniem na ochronę środowiska. Z przodu urządzenia mamy diody sygnalizacyjne, sygnalizujące pracę urządzenia, Power, W A N, Wireless LAN i połączenie kablowe. Od spodu urządzenia mam oczywiście poza możliwością instalacji urządzenia na przykład na ścianie tabliczkę znamieniową z podstawowymi informacjami, adres fizyczny karty oraz że produkt pochodzi z Chin. Oczywiście nie jest to żaden minus, ponieważ ponad dziewięćdziesiąt procent sprzętu, które mamy w posiadaniu, w użytkowaniu w swoich domach, pochodzi albo z samych Chin, albo e, ogólnie ze wschodu. E, Tył urządzenia, to co nas najbardziej interesuje, e, przycisk reset, antenka, następnie mamy cztery porty pozwalające na podłączenie kabla sieciowego ze standardową końcówką R J czterdzieści pięć. E, Mamy również oczywiście wejście do kabla sieciowego, którym doprowadzimy internet do samego routera. Nie ma tutaj obsługi na przykład trzy G. Mamy oczywiście wejście zasilacza sieciowego oraz przycisk power urządzenia. Drugi bok urządzenia, nic tutaj więcej nie ma. Diody już sobie w skrócie omówiliśmy, natomiast po przeciwnej stronie na drugim boku mamy przycisk W P S. On może być znany Wam na przykład z routerów T P-Linka jako Q S S. Nie jest to nic innego jak możliwość połączenia routera z innym urządzeniem w sieci bez konieczności wpisywania kluczy, haseł i tak dalej. Wystarczy przycisnąć guzik w urządzeniu i już się łączymy. Co tutaj jeszcze? To chyba na tyle, jeżeli chodzi o samą taką funkcjonalność. Natomiast co do wykonania, to urządzenie jest bardzo lekkie, wykonane z plastiku, dość dobrze spasowane. Tutaj nie mam na razie żadnych uwag co do samego wykonania. Wygląda elegancko, wykonane jest z błyszczącego plastiku. Nie jest to mój ulubiony rodzaj materiału, ponieważ jest on stosunkowo mało użyteczny. Natomiast trzeba przyznać, że wygląda dość ciekawie. To jest na tyle z tego rozpakowania. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.